Widzowie, dziś gramy w Dorsy. Będę nagrywał Dorsy. Dorsy. Ale dwa. Mamy kod dwa trzy dwa trzy. Lecimy w Dorsy dwa. To jest Dors. To jest jakieś oko i dwa. No i tak, tak się nazywa ta gra. Doors dwa. Ale tu skakać się nie da. No, w tej grze się skakać nie da. Widzowie. Tu się skakać nie da, szafy się da otwierać? Nie, widzowie. To jest, to jest jakaś chyba wersja bad. To jakaś kurna wersja bez pieniędzy mają tu. Dobra, u, szafki leżą, o Jezus. Ty, zaraz będzie nas ktoś gonił, bo tu szafki tak leżą. Że do usiadania i nie mają hajsu, żeby kupić, żeby usiąść gdzieś. Dobra, a do szafy można wejść? Widzowie, nie ma, nie można wejść do szafy. Nie da się. Okej, tu jest klu... A co tak ciemno? Ciemny pokój będzie? Ta lampka mnie niepokoi. U, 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 ej, ej, ej! Ej, le leżę! Ty, coś mnie zabiło. Ej. Ale oszukaństwo. Co je? Ale to szybki niż ja jest. Widzowie, co to jest? Trawa? Otóż to. Tu się drzwi nie zamykają. To jest dziwne. Widzowie, nie podoba mi się, że jakiś ludek kurna tu przyszedł i mnie zabił. Zadźgał mnie. Te drzwi się same zamykają, nie zamykają się. Ale przyszedł i mi powiedział i... I zginąłem, zdechłem. Co jest? No on tam chodzi, pa. Pa tego ludka, pa. Tu jest. O! A! Goni mnie! Goni mnie, wyszedł! Uciekam. <laughs> Goni mnie! Help me! Goni mnie! Mocy! Uuu, ale szybki jest. Ja no biegnij szybko. Gdzie? Goni mnie! Co to za wersja jest? Co to za oko? On mnie goni! A, dogoniamy! Widzowie, on mnie dogania! Kolejny! A, armia ludków! Aha, gonią mnie! Kurde, pomocy, armia!
Armia ludków mnie goni. Dobra, gdzie ten mnie goni? Gdzie drugi jest? Zostaw mnie! Zostaw mnie! O nie. Bambuka musiałem go zrobić. Widzowie, oni mnie atakują! To jest gra jak coś dla jednej osoby, ale widzowie, oni mnie atakują! Ten tam jest, siedzi w kącie. Uciekam tędy. Dobra, jednego mniej. A! Ściana! A nie tu. A, ugryzł mnie! O nie, o nie. Widzowie. Gdzie? Gdzie? Widzowie. Tu? O nie, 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 zbugowałem się. Ale mnie obił. Nie, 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 biegnij. Widzę, kamera mi się zepsuła, nie. Nie wiem gdzie, nie wiem gdzie mam biec. Jest za mną, jest za mną, jest za mną. A, nie wiem. A! Ała. Zdechłem. Widzowie, zdechłem. Zdychłem. Umarłem. Zdychłem, jakby coś powiedzieć. Nie, kamera się, czekajcie, widzowie. Muszę odpalić kamerę. O, o, jest, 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 jest. Okej, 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 mogę ruszać. Nie, nie, nie! Nie, nie. Działa. Idziemy, widzowie. Mi kamera się popsuła i widzowie dlatego. No ale te ludki tu kurde mi, mi krekę psują. Dzieci. Widzowie, kamera mi się popsuła, widzowie. Musimy wejść i wyjść. Sorry. Doors dwa, tak się nazywa ta nazwa? Tak, o. I to jest Doors dwa. Z jakimś okiem, nie wiem, czy to dać. Nie wiem. Bo widziałem go jak z Doors. A tu go nie ma. Jakby przeleciał se? Dobra, lecimy jeszcze raz. No. Żeby przytrzymać, bo inaczej się nie zachnie. No widzowie, już będę przygotowany. Puf. Robimy speedrun. Ale nie tak, że kurna mi się kamera psuje. Gdzie tu? Tu. O. A! A to się teraz zamyka i otwiera. No oszukaństwo, ty. Raz to trzeba trzymać, raz nie.
Widzowie, ale oszukaństwo. Widzowie, kamera mi się psuje i no... Wiedziałam biec, ale on tu kurna stoi. Otworzę drzwi. A, tam jest dalej, okej. Na pewno tam stoi kampi przy tych drzwiach. Tam jest. Goni mnie! Zobacz. A! Ale, ale dupa. Kamera mi się popikała. Widzowie, co to jest? No zginąłem znowu, bo mi się kamera psuje, widzowie. Zaraz, widzowie, ale mi się kamera psuje, nie wiem dlaczego. Jakoś w innych odcinkach mi się nie psuła, teraz musi mi się psuć. Bo dlaczego nie? No to jeszcze, no, no patrzcie, widzowie, teraz nie mogę ruszyć. To się same z siebie zamykają. Widzowie. No mi się kamera zepsuła i nie mam, nie wiem, gdzie mam iść, a tu raz się pokazuje życie, a raz nie. Idziemy. To jeszcze nie tu, widzowie, ale... No, znowu mi się zepsuła. Widzowie, nie no, to, to już koniec tego filmu, ale... Kamery nie mogę psuć, widzowie, sorry, ale... No nie mogę, widzowie. To był odcinek, ale to jest jeden. Widzowie, dowiemy się, co tam było. Widzowie, ten film będzie długi.
Bo ile odcinek, ani ile ja dochodzę do tego, widzowie, to chyba nie przejdziemy tego całego. Ja nie będę robił jednego tego odcinków piętnaście, tylko na prostu jeden odcinek. No ale próbuję przynajmniej przejść też daleko. Tej, teraz widzowie mi się kamera nie psuje, ale za chwilę będę nic nie mówił, jak coś, widzowie. No. I zaraz już szpara. A co ja mam biec? Drzwi są. Jest. Mam tutaj drzwi, muszę, nie? Może tu mam sprawdzić każde drzwi. Close. Nie, widzowie, kamera. No to samo z kamerą. Chwila, odłożę telefon i spróbuję. O. O, może. O, jest, jest. Prawie się. Okej, widzowie, działa. Ja muszę odkładać telefon i sprawdzać, czy działa. Nie działa. Może teraz?
Widzowie? Doszliśmy dalej, ale mi się kamera psuje, widzowie. No nie mogę obrócić tego pięknie. Drzwi. Coś, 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 coś! Widzowie, mi się tego nie chce przechodzić. Ale tutaj kończymy w dzisiejszym odcinku. No nie chce mi się. Żegnam, widzowie. No nawet wyłączyć filmiku nie mogę, nawet tego kuleczki. Nie, muszę wziąć tą kuleczkę głupią. Widzowie, czekaj, czekaj. Widzowie, yy. Nie. Jest! Dobra. O taki film to wystarczy. Pa!